Who's that Pokemon?
Hejże, drodzy Wir Polacy! Zgadnijcie, jaka firma, pomimo tego, że ma dwójeczkę w nazwie, to daje absolutnie zero jebania o fanów produkcji, które znajdują się w ich katalogu wydawniczym. Odpowiedź znajdziecie w kolejnym odcinku Wirówki.
It's Pikachu!
Świetna nowina dla Questowiczów, którym nie w smak była integracja ich profilu na Facebooku z kontem Oculus. Meta poinformowała, że już niedługo konta Oculus zostaną przekształcone w profile Meta Horizon, które podlegać będą koncie Meta. Dodatkowa integracja tych profili z profilem na twarzoksiędze ma być opcjonalna. Czy to oznacza, że w przypadku opublikowania bardzo zabawnego mema związanego z zespołem z burzą w nazwie, albo takiego o słynnym akwareliście, nie stracimy już dostępu do naszych gier? Cytując zespół Asia, VR-owy spin-off popularnej gry będącej symulatorem pracy dla międzygwiezdnej korporacji otrzymał datę pochówku. Serwery EVE Valkyrie, czyli kosmicznej wieloosobowej strzelanki, zostaną zamknięte już w przyszłym miesiącu. Jest to zatem ostatnia okazja, by zasiąść w kokpicie, by postrzelać do innych graczy i dowiedzieć się, co zeszłej nocy robili z twoją mamą. Take-Two, czyli właściciel takich marek jak GTA, Red Dead Redemption i Mafia, dobrał się do tyłka naszemu kochanemu Luke'owi Rossowi, tworzącemu VR-owe mody do wspomnianych wyżej produkcji. Firma wystosowała pismo do serwisu Patreon z nakazem natychmiastowego usunięcia możliwości pobrania wspomnianych modów ze strony autora. Zachowanie jest o tyle naganne, że jak sam autor mówi, nie sprzedaje ani nie hostuje niczego, co wykorzystywałoby lub przetwarzało ich oryginalne IP i asety, a moje mody działają tylko wtedy, gdy użytkownik posiada już legalną kopię gry. Bardziej szczegółowo tę sytuację omawiamy w 136 odcinku podcastu M Kwadrat, który ukaże się w najbliższą sobotę.
Słuchajcie, tu mamy tutaj, mam tu newsa, <laughs> nazywa się Take-Two to rzadko przeklinamy, dzięki temu.
Jeśli posiadacie grę Demeo, ale macie problem z tym, aby...
Przed wyruszeniem w drogę zebrać drużynę.
to mam dla was dobrą wiadomość. W najnowszej aktualizacji wprowadzono tryb podwójny, dzięki któremu wystarczy namówić jednego znajomego do wspólnej gry, w której każdy z was obejmie kontrolę nad dwoma bohaterami. Dla mnie super. Aktualizacje, dodatki i tak dalej. Red Matter 2 otrzymało datę premiery. Gra ukaże się 18 sierpnia na drugiego Questa i PC VR.
Gadgeteer otrzyma 23 nowe muzyczne elementy, które dodać możemy do naszych zawiłych konstrukcji. DLC na licencji filmu Labyrinth do Walkabout Minigolf ukaże się 28 lipca. Tego samego dnia Zero Caliber otrzyma tryb PvP z meczami 4x4, najpierw na Questa, a później także na PC VR. Behind High Walls to najnowszy pakiet układanek do gry Puzzling Places. Jak sama nazwa wskazuje, skupia się na czterech historycznych twierdzach. Dostępny jest do kupienia już teraz w cenie $6. Chcesz coś kupić? Chcesz coś sprzedać? Zatem wbijaj na naszą facebookową grupę Bazar VR. Sprzedam, kupię, zamienię, wynajmę, oddam, gdzie znajdziecie różnorodne oferty ze świata VR. Link znajdziecie w opisie filmu.
Got a selection of good things on sale, stranger.
Na dzisiaj to wszystko, zatem żegnam się.
Bywaj.
Ja kurwa jestem, a nie bywam.